Po opuszczeniu sierocińca dziewczynka nie miała domu ani pieniędzy. Samotny starzec chętnie ją przygarnął, ale w nocy obudził ją dźwięk powoli otwierających się drzwi. Krzyknęła z przerażenia, bo tam stał. Zanim przejdziemy dalej, powiedz nam, z jakiego kraju oglądasz ten film. Miłego słuchania. Świat poza sierocińcem zawsze wydawał się Ani niejasny i przerażający. Teraz, gdy stała przy bramie z małym tobołkiem w rękach, ten świat spadł na nią całym swoim ciężarem. 17 lat. Bez stawki, bez podwórka, bez bratniej duszy. Jej żołądek burczał z głodu, a umysł był pusty. Słońce chyliło się już ku zachodowi, barwiąc niebo na fioletowo i pomarańczowo. Anie szła zakurzoną drogą, wybierając kierunek na chybił trafił. Małe miasteczko, w którym spędziła całe swoje życie, wydawało się obce i wrogie. Domki, które mijała, skrywały swoje tajemnice za szczelnie zaciągniętymi zasłonami. Ludzie spieszyli się ze swoimi sprawami, nie zwracając uwagi na samotną dziewczynę z zagubionym spojrzeniem w oczach. Usiadła na przygarbionej ławce na niewielkim placu. W jej tobołku było tylko kilka starych sukienek i para upartych butów. Wszystko, co miała. Nie było żadnych pieniędzy. Sierociniec, dopełniając formalności, dał jej świadectwo ukończenia szkoły i niewielką sumę pieniędzy, dokładnie za kilka dni najskromniejszego życia. Szybko zrobiło się ciemno. W publicznym ogrodzie paliły się przyćmione latarnie, rzucając dziwaczne cienie. Anie zadrżała od wieczornego chłodu. Wiedziała, że musi znaleźć jakieś schronienie, zanim zrobi się ciemno. Wstała z ławki i ponownie przeszła się ulicami, mając nadzieję na cud. Nie było żadnego cudu. Wiał tylko zimny wiatr, a głód skręcał jej wnętrze. I wtedy, gdy rozpacz prawie ją ogarnęła, zobaczyła go. Starszy mężczyzna stał na skrzyżowaniu, opierając się na łasce. Jego usiana zmarszczkami twarz wydawała się smutna i zmęczona. Patrzył na Anię dziwnym, badawczym wzrokiem. Próbowała odwrócić wzrok, ale nie mogła. Coś w tym człowieku przyciągało ją, wywoływało niejasne poczucie nadziei. Mężczyzna podszedł do niej powoli. Jego kroki były ciche i niepewne. Witaj, dziewczyno, powiedział cichym, ochrypłym głosem. Co robisz sama o tak późnej porze? Anie milczała, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Bała się, że ją przegoni, tak jak zrobili to inni. Nie masz dokąd pójść, zapytał, jakby czytał w jej myślach. Przytaknęła, nie podnosząc wzroku. Rozumiem.
Westchnął mężczyzna. Nazywam się Edże Siemionowicz. Chodź ze mną. Mam dom. Anie spojrzała na niego z niedowierzaniem. Czy to naprawdę był cud, na który tak liczyła? Dlaczego chcesz mi pomóc? Zapytała, starając się ukryć drżenie w głosie. Przypominasz mi kogoś, odpowiedział Edże Siemionowicz, unikając jej spojrzenia. A potem: nie mogę zostawić cię samej o tej porze. Odwrócił się i poszedł ciemną ulicą. Anie, wahając się przez chwilę, podążyła za nim. Bała się, ale strach przed nieznanym był jeszcze silniejszy. Dom Jegora Siemionowicza okazał się starym dwupiętrowym budynkiem, zagubionym w głębi niewielkiego ogrodu. Zaniedbany ogród z krzywymi jabłoniami i gęstymi krzewami nadawał domowi wygląd opuszczonego i tajemniczego miejsca. Kiedy weszli do środka, Anię ogarnął zapach starości i kurzu. W półmroku korytarza trudno było rozróżnić szczegóły. Stare meble przykryte pokrówcami, matowe obrazy w złoconych ramach, skrzypiący parkiet. Wszystko wskazywało na to, że dom od dawna nie widział ręki mistrza. Edże Siemionycz zapalił świecę i pokój rozświetlił się miękkim, migoczącym światłem. Na ścianach pojawiły się fantazyjne cienie, jakby nie tylko oni dwaj mieszkali w tym domu. Całkiem tu vintage, mruknęła Anie, starając się ukryć niepokój. Tak, westchnął Jegor Siemionowicz. Ten dom kryje w sobie wiele wspomnień, dobrych i złych. Zaprowadził ją do małego pokoju na pierwszym piętrze. Pokój był skromnie umeblowany. Łóżko, stół, krzesło i stara szafka z lampą naftową na stole. To będzie twój pokój, powiedział Jegor Siemionowicz. Nie jest zbyt przytulny, ale jest ciepły i bezpieczny. Anie rozejrzała się. Pokój był rzeczywiście prosty, ale czysty. Na oknie wisiała stara, wyblakła zasłona. Dziękuję, szepnęła. Dziękuję bardzo. Nie ma za co, odpowiedział Jegor Siemionowicz. Przyniosę ci coś do jedzenia. Musisz być głodna. Wyszedł z pokoju, zostawiając Anię samą. Usiadła na łóżku, czując, jak ogarnia ją zmęczenie. Dom wydawał się ciemny i tajemniczy, ale jednocześnie bezpieczny. Być może wreszcie znalazła miejsce, w którym mogła odpocząć od niekończących się wędrówek. Edże Siemionowicz wrócił z miską gorącej zupy i kawałkiem chleba. Anie łapczywie rzuciła się na jedzenie. Było niesamowicie smaczne. Jedz, jedz, uśmiechnął się Edże Siemionowicz. Musisz nabrać sił. Po jedzeniu Anie poczuła się znacznie lepiej. Zmęczenie jednak nie ustąpiło. Idź spać, powiedział Jegor Siemionowicz. Jutro będzie nowy dzień.
Zgasił lampę i wyszedł z pokoju. Anie położyła się do łóżka, przykryła starym, ale ciepłym kocem. Pokój pogrążył się w ciemności. Tylko słabe światło księżyca prześwitywało przez zasłonę. Zamknęła oczy, próbując zasnąć. Ale niepokój nie pozwalał jej zasnąć. Dom był cichy, ale cisza wydawała się złowieszcza. Deski skrzypiały, liście szeleściły za oknem, stary zegar tykał na dole. Każdy dźwięk wydawał jej się podejrzany. Zanim zasnęła, wydawało jej się, że w domu jest ktoś jeszcze, jakaś niewidzialna obecność obserwująca ją z ciemności. Próbowała przekonać samą siebie, że to tylko jej wyobraźnia, uruchomiona przez zmęczenie i stres. W końcu ogarnął ją sen. Zapadła w głęboki, niespokojny sen, pełen niejasnych obrazów i niespokojnych przeczuć. W środku nocy Anię obudził dźwięk, który sprawił, że serce waliło jej w piersi. To było skrzypienie. Powolne, przeciągające się, jak jęk starego drzewa. Skrzypienie otwieranych drzwi. Leżała nieruchomo, bez tchu, nasłuchując każdego szelestu. W pokoju było ciemno, tylko słabe światło księżyca prześwitywało przez luźne zasłony, rzucając dziwaczne cienie na ściany. Skrzypienie powtórzyło się, głośniej, i Anie zdała sobie sprawę, że drzwi rzeczywiście się otwierają. Ogarnął ją strach, sparaliżował. Próbowała sobie przypomnieć, czy zamykała drzwi na noc, ale w jej głowie była tylko ogłuszająca pustka. W drzwiach pojawiła się wysoka postać. Światło księżyca wpadające do pokoju obrysowało jej niewyraźną sylwetkę. Anie nie mogła dostrzec twarzy, jedynie ciemną, wydłużoną sylwetkę, która wydawała się groźna w ciszy nocy. Postać powoli, niemal ukradkiem, weszła do pokoju. Serce Angie waliło szaleńczo. Wydawało się, że zaraz wyrwie się z jej piersi. Chciała krzyczeć, ale jej gardło ścisnęło się i wydobył się z niego tylko słaby, stłumiony jęk. Postać poruszała się w jej kierunku, powoli, nieubłaganie, jak duch z głębi nocy. Światło księżyca ześlizgnęło się po ramieniu postaci i Anie zobaczyła, że było to ramię starszego mężczyzny. Postać zbliżyła się do łóżka, pochylając się nad Anią. Poczuła na twarzy jego ciepły, przerywany oddech. Do jej nosa dotarł zapach starego drewna, kurzu i czegoś subtelnie medycznego. W panice Anie wydała z siebie głośny, rozpaczliwy krzyk. Jej głos zdawał się przecinać ciszę nocy, odbijając się echem od ścian starego domu.
Poderwała się gwałtownie z łóżka, odsuwając się od postaci. Szybko odnalazła ręką włącznik na stoliku nocnym i zapaliła światło. Pokój natychmiast wypełnił się ostrym, jasnym światłem, przeganiając nocne cienie. Przed nią stał Jegor Siemionowicz. Ubrany był w długi, staromodny szlafrok, który w tym świetle wydawał się jeszcze bardziej ponury. Jego twarz była blada i zwiędła, a oczy puste i niewidzące. Stał kołysząc się jak pijany i mamrocząc coś niezrozumiałego. Sofia, Sofia, gdzie jesteś? Mruknął. Jego głos był niski i drżący. Anie spojrzała na niego z przerażeniem. Wydawał się całkowicie zagubiony, oderwany od rzeczywistości. Jego wzrok wpatrywał się w nią, jakby widział kogoś innego, kogoś, kogo ona nie mogła zobaczyć. Jegorze Siemionowiczu! Zawołała nieśmiało, próbując do niego dotrzeć. Wszystko w porządku. Nie odpowiedział. Jego spojrzenie pozostało puste i obojętne. Wciąż mamrotał imię Sofii. Jego głos stawał się coraz cichszy. Nagle zatrzymał się. Jego ciało zamarło, jakby nagle został pozbawiony życia. Jego spojrzenie nieco się rozjaśniło, ale wciąż było puste. Stał nieruchomo jak posąg i milczał. Anię ogarnęło dziwne uczucie. Strach stopniowo ustępował, zastąpiony przez niepokój i niejasne współczucie. Zdała sobie sprawę, że coś jest nie tak z Jegorem Siemionowiczem. Powoli podeszła do łóżka, starając się nie wykonywać żadnych gwałtownych ruchów, aby nie przestraszyć go jeszcze bardziej. Podchodząc do niego, delikatnie położyła dłoń na jego ramieniu. Jegor Siemionowicz, powtórzyła. Jej głos był miękki i kojący. Wszystko w porządku. Jestem tutaj. Wzdrygnął się na jej dotyk, jakby budził się z głębokiego snu. Jego spojrzenie skupiło się na niej. Anie! Mruknął. Jego głos był słaby i niepewny. Co? Co ja tu robię? Rozejrzał się, jakby widział ten pokój po raz pierwszy. Jego twarz wyrażała całkowite zdezorientowanie i oszołomienie. Ty. Po prostu wszedłeś, odpowiedziała Anie, starając się mówić tak spokojnie, jak to tylko możliwe. Wydawałeś się spać. Zmarszczył brwi, próbując sobie coś przypomnieć, ale w jego oczach była tylko pustka. Nic nie pamiętam, powiedział. Jego głos był pełen troski. Przepraszam, Anie. Kropka. Nie chciałem cię przestraszyć. Anie poczuła, jak mięknie jej serce.
W jego głosie był szczery żal i zdała sobie sprawę, że naprawdę nie zdawał sobie sprawy ze swoich czynów. W porządku, odpowiedziała, próbując się uśmiechnąć. Nic mi nie jest. Może powinieneś wrócić do swojego pokoju i trochę odpocząć. Przytaknął, wciąż wyglądając na zdezorientowanego. Anie pomogła mu się obrócić i powoli poprowadziła go w stronę drzwi. Szedł, potykając się jak we śnie, a ona czuła, jak się trzęsie. Prowadząc go do pokoju, pomogła mu położyć się do łóżka. Usiadł na krawędzi z opuszczoną głową i zakrył twarz dłońmi. Przepraszam, powtórzył stłumionym głosem. Anie stała obok niego w milczeniu, nie wiedząc, co powiedzieć. Czuła, że potrzebował wsparcia, ale nie wiedziała, jak mu pomóc. Odpocznij trochę, powiedziała w końcu. Nic ci nie będzie. Po cichu wyszła z pokoju, zamykając za sobą drzwi. Po powrocie do pokoju usiadła na łóżku, czując się całkowicie zdruzgotana. Incydent z nocy przeraził ją, ale jednocześnie wzbudził w niej dziwne uczucie współczucia dla Jegora Siemionowicza. Zdała sobie sprawę, że nie jest on tylko dziwnym starcem, ale człowiekiem, który nosi w sobie głęboki ból. Leżąc w ciemności, długo nie mogła zasnąć. W jej głowie kłębiły się fragmenty nocnych wydarzeń, zmieszane z jej własnymi lękami i niepewnością. Co skrywał ten stary dom? I jaką tajemnicę skrywał Edże Siemionowicz? Poranne światło prześwitywało przez luźne zasłony, nadając pokojowi Ani delikatne, pastelowe barwy. Obudziła się z poczuciem niepokoju, który prześladował ją od poprzedniej nocy. Przypomniała sobie fragmenty nocnych wydarzeń, skrzypienie drzwi, wysoką postać w świetle księżyca, przerażone szepty. Anie zadrżała, przypominając sobie lodowate przerażenie, które ścisnęło jej serce. Schodząc na dół, znalazła Jegora Siemionowicza w kuchni. Siedział przy stole, popijał herbatę i patrzył przez okno z pewnym dystansem. Zauważywszy Anię, uśmiechnął się słabo. Dzień dobry, powiedział niskim, ochrypłym głosem. Jak ci się spało? Anie zawahała się, nie wiedząc, jak zacząć rozmowę o nocnym incydencie. Niezbyt, odpowiedziała szczerze. Nie mogłam długo zasnąć. Jegor Siemionowicz westchnął i odstawił filiżankę. Bardzo mi przykro, Anie. Powinienem był cię ostrzec, powiedział, patrząc Ani prosto w oczy. Zamilkł, zbierając myśli. Anie usiadła naprzeciwko niego, czując narastający w niej niepokój. Cierpię na lunatyzm, powiedział w końcu Jegor Siemionowicz. Zaczęło się to wiele lat temu. Po śmierci mojej córki. Anie uniosła brwi ze zdziwienia. Miałeś córkę?
Zapytała. Jegor Siemionowicz skinął głową, a w jego oczach pojawił się tak głęboki smutek, że Anie poczuła się zakłopotana jej pytaniem. Tak, miała, odpowiedział. Miała na imię Sofia. Zmarła, gdy miała zaledwie 8 lat. Choroba. Była bardzo podobna do ciebie. Anie. Te same blond włosy, te same duże oczy. Zamilkł, jakby pogrążony w bolesnych wspomnieniach. Anie milczała, nie wiedząc, co powiedzieć. Czuła niewidzialną nić zaciskającą się między nimi. Nić wspólnej straty i bólu. Nie pamiętam, co robię we śnie, kontynuował Jegor Siemionowicz, wyglądając przez okno. Powiedziano mi, że włóczę się po domu, wykrzykując jej imię. Czasami wydaje mi się, że jest blisko. Anie spojrzała na niego ze współczuciem. Teraz zrozumiała, dlaczego zachowywał się tak dziwnie w nocy. Nie był zły ani niebezpieczny. Był po prostu pogrążonym w żalu mężczyzną, który stracił najdroższą osobę w swoim życiu. Przepraszam, powiedziała cicho Anie. Rozumiem. Jegor Siemionowicz odwrócił się do niej i uśmiechnął słabo. Dziękuję, Anio, powiedział. To wiele dla mnie znaczy, że rozumiesz. Nie chciałem cię przestraszyć. Po prostu nie wiem, jak z tym żyć. Znów zamilkł, a w pokoju zapadła cisza, przerywana jedynie cichym tykaniem antycznego zegara na ścianie. Anie nagle zdała sobie sprawę, że ten stary, samotny mężczyzna potrzebował jej tak bardzo, jak ona jego. Dlaczego mi pomogłeś? Zapytała Anie. Dlaczego przyprowadziłeś mnie do swojego domu? Jegor Siemionowicz westchnął i potarł grzbiet nosa. Nie wiem, odpowiedział. Prawdopodobnie dlatego, że przypominałaś mi Sofię. Być może dlatego, że dostrzegłem w tobie ten sam ból i samotność, które sam odczuwam. Prawdopodobnie dlatego, że nie mogłem przejść obok ciebie obojętnie. Spojrzał na Anię z taką szczerością i ciepłem, że zaparło jej dech w piersiach. Kiedyś byłem lekarzem, kontynuował Jegor Siemionowicz. Ratowałem życie, ale nie mogłem uratować mojej córki. To moja wina. Zawsze będę się za to obwiniał. Zamilkł, a po jego policzku spłynęła samotna łza. Anie poczuła, jak serce ściska jej się z litości. To nie była twoja wina, powiedziała cicho. Nie mogłeś nic zrobić. Jegor Siemionowicz potrząsnął głową. Musiałem, odpowiedział. Powinienem był przy niej być. Musiałem ją chronić. Zamilkł, a w pokoju znów zapanowała cisza. Anie podeszła do niego i objęła go ramionami. Wszystko będzie dobrze, wyszeptała. Obiecuję.
Jegor Siemionowicz przytulił ją do siebie, trzymając ją tak mocno, jakby bał się, że zniknie. Anie poczuła, jak strach i niepokój znikają w jego objęciach, ustępując miejsca uczuciu ciepła i bezpieczeństwa. Dziękuję, Anio, wyszeptał. Dziękuję, że tu jesteś. Anie odsunęła się i spojrzała na niego. W jego oczach widziała smutek, ale też nadzieję. Nadzieję, że wszystko można jeszcze naprawić. Nadzieję, że nie jest sam. Zostanę, powiedziała Anie. Zaopiekuję się tobą. Jegor Siemionowicz uśmiechnął się, a jego twarz rozjaśniła się. Naprawdę? Zapytał. Zostaniesz. Anie skinęła głową. Tak, odpowiedziała. Zostanę. W tym momencie Anie zdała sobie sprawę, że znalazła coś więcej niż tylko dach nad głową. Znalazła coś znacznie więcej. Rodzinę. Rodzinę, którą sama sobie wybrała. Rodzinę opartą na miłości, zrozumieniu i wspólnej stracie. Spojrzała na Jegora Siemionowicza i uśmiechnęła się. Napijmy się jeszcze herbaty, powiedziała, a ty opowiesz mi o Sofii. Edże Siemionowicz odwzajemnił uśmiech. Z przyjemnością, odpowiedział. Od czego by tu zacząć? Siedzieli w kuchni do wieczora, rozmawiając o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Anie dowiedziała się wiele o Sofii, o jej ulubionych zabawkach, o marzeniach i nadziejach. Z kolei Edże Siemionowicz dowiedział się wiele o Ani, o jej trudnym dzieciństwie, o jej marzeniach i lękach. Stopniowo nawiązała się między nimi szczególna więź, więź dwóch samotnych dusz, które odnalazły się w tym ogromnym i okrutnym świecie. Anie zdała sobie sprawę, że nie boi się już tego starego domu. Zrozumiała, że to jej dom, a Jegor Siemionowicz jest jej rodziną. Wieczorem, przed pójściem spać, Anie znów poczuła niepokój. Ale tym razem nie był to niepokój strachu, ale niepokój odpowiedzialności. Zdała sobie sprawę, że teraz musi zaopiekować się Jegorem Siemionowiczem. Musiała pomóc mu poradzić sobie z żałobą. Musiała stać się dla niego rodziną, której już nie miał. Położyła się w łóżku i zamknęła oczy. Przyszedł jej na myśl obraz Sofii, małej dziewczynki o blond włosach i dużych oczach. Anie poczuła, jak jej serce wypełnia miłość i współczucie. Zaopiekuję się nim, wyszeptała. Obiecuję. Z tymi słowami zasnęła, czując, jak w jej duszy budzi się nadzieja. Nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Nadzieję, że będą mogli wyleczyć się nawzajem z ran przeszłości. Nadzieję, że będą mogli stworzyć nową rodzinę opartą na miłości i zrozumieniu.